Q P L, a dzisiaj gram w FIFA Mobile. No, wielki powrót w ogóle na moim kanale odcinków i, no i z FIFA też między innymi. No, tutaj wyszedł event Toty, wyszedł parę dni temu. Pokażę, no to tu taki chodzi. Tutaj takie meczyki gramy. Można to logo odebrać. No tutaj jest Energy, to będzie raz na tydzień bodajże można kupić tutaj. No, w sumie wychodzi siedemdziesiąt pięć toty energii za pięćset tysięcy coinsów. Tutaj dziennie oglądamy trzy reklamy. W sumie wychodzi dziewięć tot energii. I tutaj y, robimy skill game do odpowiednich tych. Y, jest attacker, midfielder i y, defender. Ja sobie defender robię, bo attacker mam, bo na początku było sama attacker i dlatego sobie tak robię. I teraz defenders. No i teraz wam powiem, kogo bym robił. Prawdopodobnie będę robił Virgila van Dijk'a. Ewentualnie, ale to już raczej nie, ale tu mówię ewentualnie Robertsona. No i poza tym chciałbym sobie zrobić ścieżkę dotąd i jeszcze odebrać tego piłkarza. No ale to nie jest to głównym tematem odcinka, tylko najważniejsze będzie to, jak zarabiać. I mam właśnie taki fajny sposób, bo wczoraj odkryłem, chociaż nie jest bardzo jakiś zarobkowy i potrzeba jednak czasu, żeby zarobić. Taki piłkarz sobie wyszukałem, Noble. On ma siedem, siedemdziesiąt osiem overalla i do dziesięciu tysięcy na kup teraz. Taki mam sposób. I co jakieś pięć minut się otwiera rynek. O, i tu mam jednego za sześć tysięcy i wysnajpiłem go. I poczekam przynajmniej z tydzień, albo i nawet dłużej. No i będę później snajpił. Zresztą, jak mi nie wierzycie, że coś takiego robię, bo to bodajże robię od wczoraj. No tak, robię to od wczoraj. Zaraz zobaczycie, ile mam tych graczy. Z czego mi się jeden sprzedał, ale chyba był świecący, bo, bo próbowałem sprzedawać za piętnaście tysięcy, ale tylko jeden się sprzedał. I to pewnie był świecący, bo świecący są drożsi zawsze. osiemdziesiąt cztery mam, więc widać, że tutaj nieźle się bawię. Większość nieświecących, mam chyba ze dwie czy jedno świecącą, nie wiem, ale no dobra. No, overa mam dziewięćdziesiąt, bo długo też nie grałem w FIFA. No, mam już całą pomoc Liverpoolu, bo chciałabym jedenastkę Liverpoolu zrobić, ale najpierw chciałbym zrobić skład z Manchesteru City i Liverpool, Liverpoolu. No i tutaj pas, to piąty Star Pass i, no i po raz pierwszy od tej edycji kupiłem sobie pasa. No i tak tu sobie nagrody można odbierać w sumie.
Takie tutaj nagrody do odbierania, takie, no. Mm. I co, czy tu bym się miał wypowiadać, no. Market sobie możemy w wejść, ale w sumie... Ale no teraz, bo to się co pięć minut otwiera w sumie. No tutaj mam... To jest World Tour kampania, ja i tak nie, nie zagrałem wszystkiego, tu mi bardzo dużo zostało tego do grania. W sumie nie wiem, czy w co tu grać. Eee, ale mogę wam... No pod tournament, ale ja i tak będę go później grał. No tutaj tylko jeden z taki meczek zagrałem, tu head to head jest. To już, no, tu World Class jeden mam. Takie event co? No na tym graczu mówię, można dobrze zarobić, myślę, tak czuję. Zresztą zobaczymy, jak będzie za tydzień, dwa. Co by tu miałbym się wypowiadać, no. Chciałem sobie kupić yy, to trwa Otamendiego. A, źle wpisałem. O, przez dwa L tu. O, źle wpisałem, czekaj. To wyszukam sobie inaczej. Yy, Premier League, albo nie, to dobra, tak? Premier League. Manchester City. Okej. Okay. I teraz piszę sobie do osiemdziesiątego overalla. Team of the Week. Zobaczymy, jak tu mi wyskoczył. A bo tu muszę osiem trzy dać. No bo właśnie chciałem Otamendiego sobie kupić. Walkera nie byłam, Aleksandra Arnolda. Sprawdzę do czterystu tysięcy. Chociaż nie, on będzie więcej tego. No będę miał co zbierać. No w sumie ja sprzedam Virgila van Dijk'a, to ty sobie zrobię. Powiedzmy kupię sobie Totwa tutaj. No i widzicie, no, no tanie jest Otamendi. Jak na Premier League i taki overall. Fajnie byłoby tak kupić sobie go. W sumie. czterysta dwadzieścia pięć. No to nieźle jest. czterysta dwadzieścia pięć. No, bo mam tutaj taki zegar i też można sobie zainstalować, tak będzie lepiej patrzeć w sumie. Właśnie co pięć minut sobie się... No i właśnie sprawdzimy. Może trzeba jeszcze poczekać chwilę. Może nie, no. Ale zobaczymy. Ale... O! Idealnie weszedłem chyba. No, idealnie. Dosłownie idealnie. Albo troszkę za późno. No, mam dwóch, okej.
Więc widzicie, tak, to jest fajny sposób, ale można też sobie na innych piłkarzy znaleźć. Jak mamy więcej coins, powiedzmy dziesięć milionów, ktoś z was ma, no to albo i więcej, to może sobie elitki robić. I też sobie tak inwestować. A, no świecąco właśnie na świecąco, mimo że są droższe, że tu dziewięć tysięcy, to i tak bardziej kupują. No i... Więc właściwie... Patrząc, no w sumie to by było tyle, także oczywiście jeżeli się filmik spodobał, to łapka w górę i zachęcam was do zostawienia subskrypcji, także trzymajcie się. Cześć!